Dwie osoby.
Nazywam się Antoni, interesuję się piłką nożną i sztuki walki.
Ja się nazywam Róża Augustyniak i jestem stylistką, kostiumografką i działam w social mediach.
Jedna książka, którą miały wcześniej przeczytać. Żadnej z osób nie uprzedzono, kto będzie drugim rozmówcą oraz że miały do przeczytania tę samą książkę. Nie zostały również poinformowane, jaki dokładnie jest cel nagrań. Jak poradzą sobie z wyzwaniem i co pokaże eksperyment? Aby się o tym przekonać, zaaranżowaliśmy specyficzną sytuację.
Cześć.
Cześć.
Cześć. Jak zobaczyłam właśnie Antka, to pomyślałam sobie, że siedzi bardzo elegancki młodzieniec.
Idealne miejsce do czytania to
Komunikacja miejska. Ja bardzo lubię w pociągu sobie poczytać, tam nic mnie nie rozprasza. A dla ciebie?
biblioteka.
Naprawdę?
Mhm.
Antek był otwarty od początku. To dało mi się wyczuć. Moglibyśmy wiele jeszcze przygód razem przeżyć. No, oczywiście, że lubię książki, dlatego że można
Chcę dowiedzieć kilka rzeczy.
się dowiedzieć kilka rzeczy i można się zatopić w innym świecie zupełnie.
No, ja też.
Odpłynąć.
Jaką książkę mieliście do przeczytania przed spotkaniem?
Ty wiesz jaką?
Chyba tą.
<laughs> No właśnie, chyba tą. Nowe szaty cesarza, tak?
Mhm.
To rzeczywiście wspaniałe szaty, pomyślał cesarz. Gdybym je miał na sobie, mógłbym się przekonać, którzy ludzie w moim państwie nie nadają się do swoich urzędów.
Książki są dla mnie taką przygodą. Się wczuwam i jest fajnie, emocje czuję. Oszuści byli i mówili, że uszyją najlepszy strój dla cesarza.
Można kupować ideę bez pokrycia. <laughs> Ciekawe pytanie.
No, bardzo ciekawe.
To do króla, do oszustów.
Czasami jestem takim oszustem.
Tak?
Czy moda ważna jest w życiu człowieka? Myślę, że nie. Nie jest ważna tak bardzo.
No wiesz, <laughs> ja myślę, że jest.
No, może i tam jest, ale tak bardzo to nie dla mnie. A teraz otwórzcie skrzynię i wykonajcie wspólne zadanie.
To jest skrzynia. Fiu, fiu.
O, ale dużo. <laughs> Wyobraźcie sobie, że jesteście projektantami mody w dworze.
Uhuhu. Na królewskim dworze.
To było dość łatwe zadanie.
Gdyby nie książka, to może byśmy się nawet spotkali.
Myślę, że książka jest bardzo dobrym, no można powiedzieć, pretekstem do nawiązania rozmowy, relacji z kimś, zwłaszcza w tym świecie, który jest przesycony technologią, tymi wszystkimi social mediami. W książkach lubię to, że dają mi taki rodzaj spokoju i właśnie relaksu w takiej fajnej, fajnej, zdrowej formie.